Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj pierwsza część kursu tutorialu o jQuery. Czym jest jQuery? jQuery to lekka biblioteka JavaScript. Jest lotną biblioteką. Jest to biblioteka, która pomaga nam osiągnąć te same efekty co w JavaScriptie, pisając mniej kodu, stosując bardziej intuicyjnie się do selektorów i do akcji, które chcemy wykonać, i po prostu ułatwia nam pisanie właśnie skryptów, które działają po stronie przeglądarki. Żeby po prostu ją dodać, trzeba dodać bibliotekę jQuery i możemy śmiało wtedy tworzyć nasze skrypty w jQuery. Co jeszcze fajnego jest w jQuery? Można na przykład stworzyć pluginy czy wtyczki, które są bardzo popularne, wpisane w jQuery i ktoś może skorzystać z naszego kodu, praktycznie go nie zmieniając. Może taki plugin sobie podpiąć po swoją stronę. Napiszemy sobie pierwszy skrypt, poznamy trzy funkcje hide, show, toggle i zobaczymy sobie również w jQuery, jak wygląda selektowanie i poznamy zdarzenie. Oczywiście ci, co w JavaScript, bo ja polecam najpierw JavaScript, a potem jQuery. Zobaczymy, jak łatwo odwołać się do zdarzenia. W tym przypadku będzie to klikanie. Przechodzimy do naszego pliczku index.html i tutaj ja sobie usunę, bo będę wam pokazywać. Tu jest ważne, żeby ta linijka nie umknęła nam. To jest po prostu załączenie biblioteki jQuery. Ja korzystam z zewnętrznego serwera Ajax Google APIs.com i tak dalej. Natomiast możemy jQuery sobie ściągnąć do siebie i podpiąć, że tak powiem, w sposób lokalny i ewentualnie gdzie pisać takie skrypty. Tak samo jak w JavaScriptie możemy zewnętrzny plik podpiąć i tam pisać jQuery albo w skrypcie tutaj w dokumencie HTML. Ja stworzyłem dla potrzeb tutaj takie akapit i dwa buttony, schowaj i pokaż, bo zaprezentujemy działanie jQuery. Najpierw jak to się pisze? Trzeba stworzyć po prostu dokument ready, dolar, otwieramy nawias, wpisujemy dokument, wywołujemy funkcję na tym elemencie ready, ready function I tutaj, jeżeli mamy już taką konstrukcję, to tu w środku wpisujemy nasz kod jQuery i tutaj wszystko powinno nam działać. Istnieje jeszcze druga metoda, nie document ready, a samo function. Wygląda następująco. Dajemy dolara i wpisujemy function. I tutaj w tej konstrukcji też również można sobie pisać kod jQuery. Ja korzystam z pierwszej konstrukcji, dlatego to musimy. I jeżeli mamy takie coś stworzone, to możemy już pisać jQuery pierwszy alert, napiszemy hello jQuery. Hello jQuery. Działa nam jQuery, mamy bibliotekę podpiętą. Zróbmy sobie pierwszy skrypt bardziej rozbudowany. Chcemy, żeby nasz akapit reagował na kliknięcie przycisku chowaj i przycisku pokaż. I musimy oprogramować zdarzenie klik. Jak to się robi w jQuery? Dajemy dolar i chcemy złapać naszego buttona. Robimy ID przycisk. Hash przycisk. Po prostu bardzo intuicyjnie hash przycisk i wykonujemy funkcję hide. Oczywiście nie hide, bo chodzi nam o to, żeby zebrać zdarzenie click function i tutaj odwołamy się do naszego akapitu, dolar, właśnie dolar dajemy, potem dajemy nawias i tam selektor sobie wyszukujemy, co nas interesuje. Nas interesuje P paragraf i możemy dać jeszcze kropkę akapit 1 kropka hide. Czyli mamy tutaj funkcję hide, która powinna schować nasz akapit. Zobaczmy, czy tak się dzieje. Schowaj. Widzimy, że chowa tekst. Pokaż jeszcze nie działa, bo pokaż sobie też oprogramujemy. Tylko że w przypadku pokaż będzie funkcja show i będzie chodziło o przycisk 2.
Schowaj i pokaż. Widzimy, że działa. Co możemy zrobić, żeby było to jednym przyciskiem, czyli pokaż, schowaj. Możemy badać, czy akapit aktualnie jest schowany, wtedy używać show. Badać, czy akapit jest aktualnie widzialny, wtedy niewidzialny, wtedy używać show, natomiast hide, jeśli jest widzialny. Natomiast istnieje funkcja toggle, która nam zastąpi to działanie i zrobimy tak. P.akapit, przycisk, zamiast hide i show stosujemy toggle. I on sobie sam już wykryje, czy jest schowany, czy nie, i będzie to działać. Widzimy? I tak fajnie działa. Jest to bardzo przyjemne działanie. Mamy tutaj już to działanie i teraz właśnie przejdziemy do selektorów, czyli widzimy, jak łapać selektory. Tak samo jak w JavaScriptie, natomiast jest to łatwiej, dajemy znak dolara, nawias, a potem robimy, co chcemy z tym selektorem. Na przykład chcemy, żeby coś dopisać w tym akapicie albo wpisać, to dajemy funkcję write i tutaj na przykład wpiszemy jakiś tekst. Write is not a function, czyli to nie jest ta funkcja, ale teraz o tym ja nie mówię. Tak, to chodziło o funkcję HTML, czyli HTML i wpisujemy jakiś tekst i wtedy on nam wstawia ten tekst. Kropka to jest klasa, hash to jest ID. Możemy grupę selektorów, wszystkie selektory P. To jest w ten sposób. Możemy mieć więcej akapitów. Jak wyłapać drugi akapit, czy pierwszy akapit, po prostu dajemy P, możemy użyć takiego czegoś jak dwukropek i napisać first, czyli znajdź pierwszy akapit i zrób to na pierwszym akapicie. Zobaczmy, czy nam to działa. To jest akapit drugi. Mamy dwa akapity. A widzimy, że wykonuje się na pierwszym, bo użyliśmy tutaj dwukropek first. Tutaj z ciekawych rzeczy jeszcze, na przykład jeżeli mamy jakieś tam inputy jeszcze tutaj dodatkowo, input type Type button. To, żeby odwołać się do naszego inputu, do naszych buttonów tego i tego, możemy użyć taką interesującą składnię, po prostu dwukropek button. I on wtedy znajduje wszystkie elementy, które są buttonami. Czyli tego inputa weźmie pod uwagę i tego buttona. Są jeszcze takie, to są takie pseudoklasy. Też istnieje na przykład first child, czyli pierwszy, że tak powiem, pierwsze dziecko, na przykład elementu UL, LI, first child, czyli pierwsze LI elementu UL, first child. To są takie pseudoklasy. Możemy na przykład też, na przykład linki, możemy targety tu wpisywać, target, target równa się na przykład a blank. I tu musimy patrzeć na cudzysłowie, no to możemy to zrobić w podwójnym cudzysłowiu i wtedy się odwołuje do już tutaj damy sobie a przed tym, do linków, które mają taki target. Możemy tutaj zaprzeczyć do linków, które takiego targetu nie mają i w ten sposób wykonywać selekcję. Jeszcze interesującym selektorem jest even i odd, czyli parzyste i nieparzyste. To na przykład do akapitów można stosować p dwukropek even, to weźmie parzyste akapity, odd będą nieparzyste akapity. I w ten sposób możemy sobie selekcję wykonywać. Jest bardzo, bardzo łatwo i można różne, że tak powiem, rzeczy znaleźć i to, co nas interesuje. Myślę, że w pierwszym filmiku jQuery będzie tyle. Ja się dopiero rozkręcam, więc w następnych odcinkach możemy spodziewać się czegoś bardziej, bardziej interesującego. Zapraszam i do zobaczenia.